Siemanko kochani, zapraszam Was do zwiedzenia ze mną Sea Life Blankenberge Oceanarium, w którym znajduje się czterdzieści akwariów i ośmiometrowy tunel, pod którym możemy sobie przejść. Ryby, żółwie, koniki morskie, foki, pingwiny, czyli po prostu y, można cały dzień zwiedzać. Mamy na to cały dzień. Y, ja przeszedłem y, tą drogę właściwie w jakieś trzy godziny, żeby zajęło mi to, żeby zwiedzić to y, akwarium. Y, koszt biletu, bo to pewnie najważniejsze, y, na oficjalnej stronie y, dwadzieścia jeden euro, czyli jakieś osiemdziesiąt dziewięć złotych. To oceanarium znajduje się w Belgii. Jest to jedno, jest to jedno, jedyne i największe oceanarium, które możemy tam zobaczyć. Czyli na pewno robi wrażenie w porównywaniu do innych. Naprawdę zrobiło to na mnie ogromne wrażenie. I tam znajduje się także sanktuarium fok, czyli foki są leczone i wypuszczane do oceanarium. O, tutaj właśnie mamy fokę i proszę zobaczcie sobie, jak ona nam macha tutaj łapką. No, przecudowna, przecudowna foka. No i zaraz zobaczymy właśnie, o, jest Hektor, nasza wydra, która też robi sztuczki.
Van jullie wat carnivoor en piscivoor betekent?
No, to jest naprawdę to zoo, można powiedzieć, że jest to jedno z najlepszych, e, które widziałem, i oceanarium tak samo, tak?
Niemand? Dus dat wil dus zeggen, carnivoor en piscivoor, dat ze vooral vlees en vis eten. En vandaag krijgen zij stukken
Bo tam no praktycznie jest wszystko, nie? Zobaczcie, pingwiny znowu też jakąś akcję robią, nie? Chyba się biją. Fajne, fajne. Coś pięknego. E, czyli ocena dziesięć na dziesięć. Na pewno daję dziesięć na dziesięć, bo warto to zobaczyć. Blankenberge, miejscowość Sea Life Oceanarium. Pozdro.